Kochani, cieszę się, że w trzydziestą rocznicę Solidarności potrafiliśmy zejść się w jednym miejscu, by razem uczcić nasze urodziny. Są z nami nasi kochani księża, którzy zawsze i w tych dobrych chwilach, i w tych złych nas wspierali, na czele z księdzem prymasem Józefem Glempem. Powitajmy ich. A przede wszystkim jesteście wy. Jesteście wy, którzy trzydzieści lat temu i wiele razy później pełniliście rolę większą momentami i bardziej narażając się niż nasz pierwszy legendarny przywódca Solidarności. Z honorem wam się kłaniam. Księże kardynale, przed księdzem nikt pierwszy.
Tak mi przypadło, że występuję pierwszy, ale chcę powiedzieć to, co sam przeżyłem, bo jestem chyba tu najstarszy. Otóż Solidarność była zwycięska. Jest zwycięska i jako taka przejdzie do historii. Jan Paweł drugi często używał tego pojęcia i ono weszło do teologii, ono weszło do nauk społecznych Kościoła. Ale ja bym chciał wspomnieć jeszcze kogoś innego, bo zwycięstwo ma zawsze wielu ojców. I to się należy także Solidarności. Ono wyrasta z tej gleby, ono wyrasta z narodu. Ja myślę, że można przypisać ojcostwo narodowi. I otóż mój poprzednik w prymasostwie i mój ojciec duchowy, kardynał prymas Stefan Wyszyński. On kochał Solidarność i bardzo wierzył. Jego wiara człowieka schorowanego już, bliskiego kresu swego życia była ogromna. I on Orał tę glebę, ale to była orka duchowa. Trzeba wspomnieć, co to znaczy wielka nowenna lat modlitwy, dziewięć lat modlitwy, co to są śluby jasnogórskie. To było przygotowanie narodu do wolności i do walki o tę wolność. I dlatego ja tu dzisiaj chcę wskazać na kardynała prymasa Wyszyńskiego jako na jednego z tych, którzy mają niesłychane zasługi w tym, że dotarliśmy do wolności przez Solidarność.
Ludzie Solidarności, w których sercach obok rodziny to Solidarność stała się miłością życia. To przede wszystkim wasze urodziny, a święto nas wszystkich, wszystkich ludzi Solidarności, którzy dołączali również później, zwłaszcza tej kochanej młodzieży, która za jakiś czas będzie przejmowała od nas te sztandary. Pamiętajmy cały czas też i o nich. Pozwólcie, tak wiele w ostatnich dniach mówiono o Solidarności, że ja króciutko nawiążę do autorytetów najwyższych. Kilka dni temu, w sobotę, dwa dni temu, w katedrze na Wawelu ksiądz kardynał Dziwisz na mszy świętej w intencji Solidarności wygłosił przepiękną homilię o Solidarności. Rozpoczął od słów podziękowania skierowanych do ludzi Solidarności, wszystkich ludzi Solidarności za te minione trzydzieści lat, a więc również do was. Przekazuję więc wam te podziękowania. W tej przepięknej homilii nawiązywał bardzo dużo do słów Jana Pawła drugiego, naszego ukochanego papieża. Wspomniał to wielkie wołanie, przywołanie Ducha Świętego, który działał później, odnawiając oblicze naszej ziemi przez ludzi. Działał przez ludzi Solidarności. I kardynał Dziwisz tam w wawelskiej katedrze z całą mocą nazwał Jana Pawła drugiego ojcem Solidarności. Bez niego nie byłoby Solidarności.
Solidarność jest potrzebna, więc budujmy nasz związek, zwiększajmy jego liczebność po to, żeby osiągnąć te cele. Liczę na was, dziękuję wam za Solidarność i proszę was o Solidarność. Szczęść Boże Solidarności, szczęść Boże Polsce. Proszę podejść bliżej, żeby tak żeby była widoczna.
Solidarność is the heart of Poland.
Solidarność to serce Polski.
Solidarność is in our heart.
Solidarność jest w naszych sercach.
Solidarność is a big family.
Solidarność jest wielką rodziną.
And I am very proud to be part of this family, of your family.
I jest, jestem bardzo dumny z tego, że jestem częścią tej rodziny, waszej rodziny.
On behalf of la Fédération des travailleurs du Québec, dziękuję. Dziękuję bardzo.